No hejka, z tej strony Fafnior i witam was w omówieniu 177 rozdziału mangi Chainsaw Man. Krew na mnie i na dzieci moje, pomyślała zapewne Yoru, zamieniając Tank Devila i Gun Devila w bronie. I można by powiedzieć, że rozpoczyna się ekscytujące starcie, na które czekaliśmy już od początku tego partu, czyli War Devil aka Yoru versus Czarny Chainsaw Man. Osobistą stawką Yoru jest jej własna duma, lecz w cieniu ciągle skrywają się ukryte intencje Fami, której nie było już z nami dość długo. Buzia została przywrócona po tym, jak Yoru przestrzeliła wnętrzności Pochity, a jego głowa przetoczyła się po bruku. I widzimy, jak Pochita jest bardzo, bardzo wyczerpany, nie ma ręki. Zaczyna się kulić przed potęgą wojny, która nie przestaje napierać, wycelowuje swój palec wskazujący i krzyczy BANG! Więc Yoru robi tutaj taki cosplay Makimy. Tyle tylko, że jej siła rażenia jest o wiele, wiele większa. Pochita próbuje się zasłonić, ale odrzut dosłownie odrywa go od podłoża i zaczyna lecieć przez całą ulicę, uderzając w budynek naprzeciwko, przedtem rykoszetując od innego budynku po lewej stronie. I tej całej makabrycznej sytuacji przypatrywuje się Asia, która jednocześnie razem z Yoru zerka na swoje dłonie. I Yoru mówi: Tank Devil, Gun Devil, oba powstały w wyniku wojny, walczyli dla mnie, jako moi krewni, jako symbole moich horrorów. I tutaj dzieje się coś niezwykle ciekawego, gdyż to nie jest tak, że Yoru cierpi z powodu tego, że poświęciła swoje własne dzieci. Oj nie, nie, nie. Uczucia pochodzą od Asi, więc Yoru wykorzystała tutaj tego swojego Jokera w bardzo, bardzo sprytny sposób. I nie byłoby to możliwe, gdyby Asia była martwa, tak? Więc naturalnie Yoru bardzo potrzebuje Asi nie tylko, aby wtopić się w ludzkie społeczeństwo, ale przede wszystkim, aby efektywnie wykorzystywać swoje umiejętności zamiany kogoś w broń. I Asia mówi: zabicie czarnego Chainsawmana pomoże spełnić życzenie Denjiego, prawda? I Yoru odpowiada z takim przekąsem, to jest to, co powiedziała Fami, co nie satysfakcjonuje Asi. W ogóle zastanówmy się, jak wiele Asia robi teraz dla Denjiego. Ona ciągle o nim myśli. Jako nastoletnia dziewczyna jest tutaj totalnie skołowana. Nigdy wcześniej nie miała do czynienia z takimi nadprzyrodzonymi siłami. Mimo tego, że wychowała się w miejscu, w którym było to normalizowane, tak, demony istniały, to bycie w epicentrum tego wszystkiego jest zupełnie inną rzeczą. To trochę tak, jak jesteśmy świadomi, że gdzieś tam na świecie dzieją się konflikty zbrojne albo katastrofy klimatyczne, ale to nie to samo, co być w miejscu tamtych wydarzeń, co posiadać dom i rodzinę, która jest zesłana na pastwę losu i troszeczkę to dzieje się teraz między Asią a Denjim, którego postrzega jako bardzo ważną osobę w swoim życiu, z którym dzieliła jakieś pierwsze kontakty intymne, mimo że to były bardzo zawiłe kontakty intymne. I teraz jeszcze do tego dochodzi, że Yoru była milfem, oh my god, więc to był jednocześnie trójkąt i jednocześnie Yoru była milfem i Asia nie do końca chciała, a może chciała, ale nie chciała tego zrobić. I Asia ciągle próbuje dotrzeć do Yoru. Ona pamięta te wszystkie momenty, nawet jeśli to było manipulatywne z jej strony, że Yoru chciała się z nią troszeczkę zakolegować, tak? Nawet mówiła, że nie chce, żeby nazywała ją War Devilem, tylko by mówiła do niej po imieniu. I Asia tutaj pyta, czy to naprawdę z tobą w porządku, Yoru? Jeśli chodzi o zmienianie twoich diabelskich przyjaciół zrodzonych z ciebie w bronie? I tutaj mamy taką potwornie fajną pozę Yoru, która z bardzo dużą pewnością siebie mówi: dzieci są własnością swoich rodziców, czyż nie? I w Asie bardzo mocno to uderza. Widzimy, że Yoru nie ma żadnych skrupułów w tym, co się tutaj właśnie dzieje. Ona jest przekonana o tym, że robi dobrze. Pamiętajmy, że Yoru nie jest dziewczyną, która ma jakiś kontrakt z diabłem wojny. Ona jest samą wojną, niepowstrzymaną siłą natury. I historia ludzkości pokazuje nam, aż do oczywiście czasów współczesnych, że jest to część naszej rzeczywistości i stety, niestety prawo siły jest troszeczkę prawem natury, które jest na szczycie łańcucha pokarmowego, więc silni zawsze będą zjadać słabszych. Nieważne, czy będzie ograniczało ich prawo, czy też nie. Ostatecznie, czy tego chcemy, czy nie, silny może zrobić to, co chce, nawet jeśli będzie ponosił później tego konsekwencje, tak? I widzimy, jak Pochita zaczyna wspinać się po budynku i ląduje na dachu jak taki super bohater piekieł. Yoru widząc to krzyczy: Chainsaw Man, pamiętasz mnie? Czy ból ci to przypomniał? Czy sprawił, że zadrżałeś? Czy twój żołądek zadudnił pragnieniem pożarcia mnie? Wygląda na to, że nieźle cię wkurzyłam, więc walcz ze mną, Chainsaw Manie. I tutaj Yoru brzmi jak jakiś taki totalny dyktator. Być może z wąsem, być może bez. Ale Pochita ogląda się tylko w lewą stronę i znika z pola widzenia. Yoru próbuje go wypatrzeć, gibie się ciągle celując swoją ręką w prawo, w lewo, w prawo i mówi: pokaż się, Chainsaw Manie. Ale Pochita przyuważa bus, który odpowiada prawdopodobnie za lokalny pobór krwi. Widzimy dziewczynkę, która ma znak z napisem oddaj krew i mówi: zbiórka krwi, oddaj krew, aby uratować życie, zbiórka krwi. I nagle łup, przed nią ląduje czarny Chainsaw Man. Jego aura sprawia, że jest przerażona, zaczyna uciekać, ale Pochita podnosi znak i najprawdopodobniej przypomina sobie power. W pierwszym parcie Pochita desperacko próbował spełnić pragnienia Denjiego w pewnym momencie. I tutaj jednym z pragnień Denjiego, które zostało, jest między innymi odnalezienie diabła krwi. I widzimy, jak Pochita zaczyna wymachiwać znakiem i prawdopodobnie mówić to samo, co tamta dziewczyna w swoim niezrozumiałym języku.
I teraz dzieje się coś bardzo, bardzo ciekawego, co zakrawa o jakiś bardzo szeroko pojęty mistycyzm, gdyż przenosimy się nagle do Teksasu w USA, widzimy jakiś domek jednorodzinny z typowym redneckiem, który pije kawę, ogląda sobie telewizję, ma swojego bulldoga i nagle mówi: o! Na podłodze rozbryzła krew i widzimy, jak stracił palce wskazujące z obu rąk. I narrator wypowiada zdanie, które przywodzi na myśl to, co stało się, kiedy pojawił się 20% Gun Devil w pierwszym parcie. Swoją drogą ciekawostka, czy wiedzieliście, że rodzice Hirofumiego Yoshidy zginęli z ręki Gun Devila w tamtym momencie? Narrator mówi, w przybliżeniu 400 tysięcy z Narodowego Amerykańskiego Zjednoczenia Pistoletów, którego liczba członków wynosiła 3,5 miliona, straciło swoje palce wskazujące. Co może oznaczać, że Gun Devil, który jest teraz we władaniu yoru, zawarł pakt z głowami tego stowarzyszenia i w momencie, kiedy sprzedawali broń palną ludziom i dawali im na przykład umowę do podpisania, jakimś takim może małym druczkiem jednocześnie zawierali kontrakt z Gun Devilem. I teraz mamy arcyciekawą symbolikę, gdyż yoru unosi palec wskazujący do góry na znak statuły wolności z Nowego Jorku, która jest symbolem zwycięstwa i nieśmiertelności. Statua wolności miała być darem Francji dla Stanów Zjednoczonych na stulecie podpisania Deklaracji Niepodległości. I co ciekawe, Bartholdi, który wyrzeźbił tą statuę, nadał jej rysy własnej matki, ale ciało wzorował na swojej kochance, co jednocześnie dodaje troszeczkę takiej Chainsawmanowej symboliki, bo yoru jest tutaj matką Gun Devila i tak dalej, ale jednocześnie ciało yoru jest tak naprawdę ciałem Asi, która poniekąd jest kochanką Chainsawmana w jakimś takim pokrętnym sensie, tak? I w momencie, w którym yoru zaczyna zaciskać palec, statua wolności zaczyna pękać. I teraz, co tutaj tak naprawdę się wydarzyło? Yoru wykonała to wszystko prawą ręką, która jest ręką stworzoną z Gun Devila, co oznacza, że wykorzystała jego kontrakt, aby załadować prawdopodobnie jakiś atak. I teraz pytanie, czy ze środka statuły wolności, niczym w Attack on Titan, wyjdzie coś na wzór Tytana z murów? Czy może wydarzy się coś jeszcze innego? Czy nagle pojawi się może jakiś Blood Devil, który będzie chciał ochronić Pochitę? Nie wiadomo, no w każdym razie Pochita musi dostać tutaj power-upa, bo inaczej cokolwiek się nie wydarzy, czeka go bardzo marny los. A wraz z Pochitą marny los czeka Denjiego. I pamiętajmy, że w cieniu ciągle czai się Fami, która niewątpliwie odegra tutaj bardzo ważną rolę. Za tydzień nie ma przerwy, moi drodzy. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, zostawcie komentarz, dajcie znać, co myślicie i pozostańcie szaleni, moi drodzy.